Cześć, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie kolejną grę na Telegramie, a mianowicie Crazy Rush Heroes Alpha. Jest to gra, w której, uwaga, nawet jak tutaj zamknę, close zrobimy sobie jeszcze raz play, będziemy mieć tutaj na tapecie, zobaczcie, mamy Animoca Brands, więc otwarcie od samego początku jest tu Animoca Brands, więc myślę, że warto klikać, a nieraz Animoca Brands pokazała mi i mojej ekipie, że <laughs> warto było działać i dała nam fajnie zarobić, choćby nawet w Pixel. Więc, moi drodzy, mamy to, ja mam już dobry nawet ranking, dobry score, mam 7 milionów punktów. Zobaczcie, mamy Crazy Rush Heroes. Best score u mnie 25 524 na grę. Zaraz Wam pokażę, jak to tutaj działa. W tej chwili mamy limit gier, to jest 10 gier dziennie. Wcześniej tych limitów tutaj nie było. Za 3 dni ma wyjść tutaj, zobaczcie, mamy Play and Earn, Live Now, Top 100 Daily Challenge Completions, Prize Pool, to jest 1 milion Tower tokenów i tutaj między 3 a 17 października 2024 roku, więc zostało nam w sumie 3 dni. Nie, że za 3 dni ma wyjść, tylko zostało nam 3 dni, żeby tutaj takich dodatkowych puli tokenów, tak, do zdobycia. No i na dole mamy trzy zakładki. Mamy zakładkę Friends, w której mamy oczywiście naszych znajomych. Mamy zakładkę Earn, gdzie mamy Base, mamy Daily, mamy Unlock, więc trzeba zrobić te wszystkie questy. Warto skupiać się na tych 10 grach dziennie, żeby wyrobić sobie te daily questy. Zobaczcie, mamy tutaj 20 zebranych butów, 40 zebranych zegarków, 80 zebranych tych takich, nie wiem, jak to nazwać, tak burzy, promieni, <laughs> zwał jak zwał. Unlock, no i tutaj mamy Complete 9 Challenges, czyli tutaj potwierdź 9 tych challenges, czyli tutaj są te właśnie daily challenges, czyli jak zrobimy 9, no to ukończymy tutaj to osiągnięcie, a warto je zrobić. Dlatego warto robić daily, pomimo że jest mało punktów za to. No i oczywiście standardowo, moi drodzy, te base questy, czyli daily check-in, jak w Catizen i tak dalej. Ja też to już tu porobiłem, mam połączony portfel, więc to wszystko mam już tutaj zrobione. No i standardowo dołącz do kanału tutaj na Telegramie. I zobaczcie, za sam follow na Xie mamy 500 tysięcy i za dołączenie do ich dwóch kanałów na Telegramie mamy 1 400 000, więc już tutaj mamy 1 900 000. Za Connect Wallet mamy kolejne 700, więc mamy 2 miliony 600. Więc no ponad 3 miliony macie z samych questów, więc dość sporo i szybko możecie się tutaj wbić w rankingu. No i mamy też ranking, mamy podzielony na ligi, bronze, mamy tutaj silver, gold, all tiers. No więc w all tiers, high score, no ja teoretycznie jestem 2585, jeśli chodzi o best game, a tower pointsy 387.
Więc no jestem trochę daleko, można powiedzieć, i to jeszcze w brązowej lidze. Aczkolwiek, no dopiero tutaj będziemy teraz rozgrywać te 10 gier dziennie. Wcześniej jakoś nie rozgrywałem 10 maksymalnie, to u mnie było 2-3 gierki i po 2-3 gierkach się nudziłem, ale teraz jak jest ten limit od niedawna wprowadzony na 10 gierek, no to będę starał się je tutaj wyklikać. No co na pewno też zwiększy mój tutaj score w rankingu i podniesie mnie do góry. Także moi drodzy, klikamy w Crazy Rush Heroes, ponieważ jest to kolejna gra od Animoca Brands i uważam, że tutaj będzie jakiś ciekawy airdrop. Aczkolwiek, czy będzie, czy nie, to się wszystko okaże w przyszłości, czy da nam tutaj fajnie zarobić. Jeśli chodzi natomiast o samą rozgrywkę, zobaczmy, jak to wygląda. Klikamy sobie tutaj play. Jest No i okej, moi drodzy, na wideo pewnie przeskoczę Wam teraz do tego momentu, gdzie jest game over, ponieważ tam się no nic za bardzo nie działo, pomimo tego, że już coraz mniej mówiłem i skupiałem się tylko i wyłącznie na grze, także mam 32 621, do tej pory to jest mój największy wynik, więc potwierdzamy sobie, no i mamy możliwość zagrania ponownie, ale wracamy tutaj sobie returnem. Także moi drodzy, pamiętajcie jeszcze o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, wbijajcie na Discorda, zostawcie follow na Xie. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!